Siemanko widzowie, na kolejnym odcinku z casedropa i jeżeli chcesz wygrać tego skinka, który właśnie ci się pojawił na ekranie, to zostaw tutaj łapeczkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybuj kanał na dole i oczywiście napisz jakiś komentarz, najlepiej ze swoim trade linkiem, a osoba, która wygrała poprzedni giveaway, to jest właśnie ta osoba, więc serdecznie gratuluję. A przechodząc do strony casedrop.eu, to mamy giveaway 6-godzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny. Żeby wziąć udział w giveaway 6-godzinnym, wystarczy, że będziecie mieli casedrop.eu w niku, więc tak naprawdę niewiele. A dzięki temu będziecie mogli jeszcze otworzyć za darmo skrzyneczkę tutaj darmową. Ja już otworzyłem, więc otworzę sobie za złoto, a złoto zdobywamy po prostu ze skrzyneczek, więc też łatwo. Troszeczkę się zamotałem, ale to nieważne i dostajemy 8 groszy, a w zakładce doładuj konto mamy takie metody płatności jak PaySafeCard, przelewy, G2Pay, SMS-em, więc tak naprawdę wszystkie, a dzięki mojemu reflinkowi, który jest pierwszy w opisie, teraz dostaniecie 20% do doładowania, więc myślę, że naprawdę spoczko. Dzisiaj mamy bardzo duży balans i dzisiaj sobie sprawdzimy skrzyneczki 50 na 50. Otworzymy sobie dosłownie wszystkie skrzynki 50 na 50, jakie tutaj mamy. No i zobaczymy, ile na nie wydamy, ile będziemy mieli w ekwipunku i zrobimy sobie taki challenge, że wszystkie rzeczy, które teraz będziemy mieli, zrobimy sobie razy dwa po prostu. Najpierw tę tańszą część, ponieważ nie będziemy mogli wszystkiego wrzucić, a potem tą droższą, jeżeli siądzie, to jeszcze z tym jednym skinkiem. No i po prostu wszystko razy dwa zrobimy, zobaczymy, może się uda zrobić coś fajnego. A my przechodzimy już do pierwszej skrzyneczki, lecimy sobie pierwsza skrzyneczka 50 na 50. Zobaczymy, czy nam siądzie tutaj petka. No i niestety pierwsza nie siada. Te tańsze skinki, te tutaj to będę sobie sprzedawał, bo nie ma sensu. Teraz lecimy sobie z gloczkiem Rebel, zobaczymy, czy nam siądzie ten gloczek w końcu. Zobaczymy, czy będziemy mieli pierwszego. No i niestety po raz kolejny nam nie siada, więc mamy już troszeczkę w plecy. Lecimy sobie do trzeciej skrzyneczki. A trzecią skrzyneczką jest kałaszek Desire. Zobaczymy. Jeżeli siądzie już ten kałaszek, to naprawdę nam się zwrócą tamte dwie skrzyneczki. No i siada nam kałaszek, więc bardzo fajnie. Zobaczymy, ile on jest warty, w jakim stanie. 61 zł, tak jak mówiłem, zwróciło nam się poprzednie. A teraz lecimy sobie już z AWP-ką, Hyperbestią, więc tutaj już naprawdę może być dobry proficik, ale też możemy dużo stracić. Zobaczymy, czy dzisiaj będziemy mieli po prostu szczęście. No i niestety trafiamy AWP-kę, która jest dużo mniej warta i ją sobie od razu sprzedajemy. No i teraz piąta skrzyneczka z AK-47 Vulcan. No i fajnie było, gdybyśmy tutaj nam to siadło, ponieważ no AWP nam nie siadła, więc jak tu nam siądzie, też będziemy na dużym minusie, ale tutaj mamy i to nawet chyba w niezłym stanie 126 zł, więc bardzo fajnie. Kolejna skrzyneczka to będzie MP7 Bloodsport. No tutaj dużego profitu też nie możemy zrobić, ale też dużo nie stracimy, jeżeli nie siądzie. No i tak jak mogłem się domyśleć, to nie siadło niestety, ale myślę, że tutaj skrzynka z petką odda nam to, co straciliśmy na MP7, więc mam nadzieję, że nam siądzie. No i siada nam petka, więc bardzo fajnie. Jeszcze żeby była w dobrym stanie. 29 zł, więc w sumie bardzo fajnie. Kolejną skrzyneczką jest Galil Chatterbox. No to lecimy z Galilkiem.
No i zobaczymy. Fajnie, bo jakby siadło, to już będziemy na plusie. No i siadło, już myślałem, że nie będzie. I tu jest chyba nawet minimal wear. Well worn, 21 zł. Bardzo często właśnie well worn siadają te skinki. I lecimy po raz kolejny z Hyperbestią, tylko że teraz z M-eczką, S-ką. No na tą chwilę wydaje mi się, że w ogóle jesteśmy na plusie, bo chyba więcej siadło niż nie siadło. No i teraz wykrakałem. Niestety M-eczka nam nie siadła, więc ją sprzedajemy. I lecimy teraz do chyba najtańszej skrzynki, tutaj 50 na 50 czoperek, więc tutaj no nie ma dużej straty, dużego zysku też nie ma, ale mam nadzieję, że chociaż siądzie. No niestety nie siadło. No to przechodzimy sobie do kolejnej skrzyneczki, teraz z AWP Mortis. No tutaj jakby Factory New w StatTraku chyba wyleciała, wtedy mogłaby kosztować właśnie około 70 zł. No i mamy chyba ładny stan, bo lufa nie obdrapana. Minimal wear 20 zł, więc myślę, że naprawdę spoczko. No i przechodzimy teraz do kolonii i lecimy następną skrzyneczkę. No i zobaczymy, czy siądzie. Jeżeli ta by siadła, to już na pewno będziemy na plusie, ale nie siadła. No nie wiem, czy jesteśmy na plusie, czy na minusie, ale jeżeli jesteśmy na minusie, to na pewno niewielkim. O, i teraz już jest fajniejsza skrzyneczka, ponieważ jest AWP Redline, która w ogóle jest bardzo ładna. A więc zobaczymy. No i mamy AWP Redline, więc bardzo spoczko. A zobaczymy, jaki stan. Well worn, 44 zł, bardzo przyjemnie. I lecimy dalej, teraz dwie będą skrzyneczki takie dość słabsze, będzie emeczka i teraz AWP, łapa. No i mamy AWP AP. Kurde, fajnie siada z tych 50 na 50. Jeżeli chcecie naprawdę tutaj wpłacić jakieś pieniążki na stronkę, no to wpłaćcie i spróbujcie sobie jakąś skrzyneczkę, bo naprawdę fajnie siadają. Dobra, lecimy teraz z emeczką, szkło ołowiowe. Ale fajnie tutaj ta animacja wygląda, jak te emeczki się przewijają w tym kolorze. No i kolejny raz trafiamy tą dobrą jakby rzecz, że tak powiem. Dobra, lecimy dalej. No i tutaj już będą zaczynać się coraz lepsze skinki, jeszcze tylko mamy chyba dwa gorsze. I to będzie skrzyneczka właśnie z emeczką Decimator, więc lecimy, a później jeszcze AWP i później będą trzy takie dość mocne skrzyneczki. No i Decimator, wszędzie był praktycznie Decimator, więc bardzo fajnie, Field Tested. Jeszcze nie udało nam się trafić akurat żadnej tutaj Factory New rzeczy. Mam nadzieję, że to się uda, zobaczymy. Dobra, teraz mam AWP Fever Dream, a nie, tam z tego co widziałem, to jeszcze będą na dole takie słabsze skrzyneczki. No ale zaraz będą trzy bardzo fajne, no i tutaj AWP niestety Safari Mesh, a więc ją sobie sprzedajemy i lecimy dalej. No i tutaj już mamy dość fajną skrzyneczkę, ponieważ jest to skrzyneczka 50 na 50 Desolate Space, więc to już jest spoko skrzyneczka i oby siadło, no i siadło między dwoma tymi gorszymi siada nam Desolate Space w stanie Well Worn, 43 zł, 20 parę złotych do przodu. No i lecimy do Akacza Frontside Misty, 29 zł za taką skrzyneczkę, jesteśmy w stanie wyciągnąć na niej 90, więc tak naprawdę trzykrotność, ale niestety dostajemy kałaszka Safari Mesh, więc nie jest zbyt dobrze, sprzedajemy go. No i teraz będzie chyba najważniejsza skrzynka tutaj dzisiaj, ponieważ będzie to skrzynia z nożami za 120 zł, no i proszę, oby siadł nóż.
Oby siadł nóż i mamy... Niestety mamy naklejkę. No trudno, no trudno, no nic nie poradzimy. Przechodzimy sobie teraz do skrzyneczki z kluczem. Jak wszystkie to wszystkie musimy otworzyć. Fajna animacja taka, że jest skrzyneczka albo klucz. No i mamy skrzyneczkę. Tutaj no też dużo nie straciliśmy, to chyba była jedna z tańszych też skrzyneczek. Dobra, sprzedajemy, lecimy dalej. Lecimy teraz Monkey Business. Tam z tego, co jeszcze zauważyłem sobie, są fajne jeszcze skrzyneczki, takie na przykład jak Kill Confirm, więc myślę, że spoczko. No i mamy 5-7 Monkey Business. Moim zdaniem też jeden z lepszych 5-7'ów, więc też spoczko. No i teraz mamy P250 Asimov i tutaj petka już może 8 dyszek warta być. Więc myślę, że to jest taka jedna ze skrzyneczek, którą warto otwierać po prostu, bo jest tania, a możecie zdobyć naprawdę dobry profit i 78 zł, tak jak mówię, zrobiliśmy z 8 zł 8 dych. Ta skrzyneczka jest naprawdę super. A zobaczymy, co nam tutaj przyniesie P2000 Dragon, to jest chyba P2000 z tego co wiem, ale na pewno Dragon, no i zobaczymy, czy to nam siądzie. No i siada, naprawdę, te 50 na 50, szkoda, że nóż nie trafiliśmy, bo na nożu możemy być na minus, a tu mamy za 40 zł, naprawdę fajnie, warto, opłaca się otwierać te tańsze skrzynki 50 na 50, tak jak widać. No, tak jak mówiłem właśnie, szkoda, że nie siadła ta koska, no bo jakby siadła ta koska, to naprawdę by już na pewno bylibyśmy raczej na plusie, a teraz lecimy z Gloczkiem Water Elementalem, no i zobaczymy i mamy, szkoda, że w Battle Skircie, bo to chyba raczej jest Battle Skirt, ale zawsze coś, 15 zł, jak najbardziej bierzemy. I przechodzimy teraz już do poważniejszych skrzyneczek, ponieważ lecimy teraz z 50 na 50 Asimov P90, a zaraz będą chyba 3 czy 4 skrzyneczki, które naprawdę mają dobry dropik. No i tu niestety mamy P90 Elite Build, sprzedajemy i lecimy już do tych najważniejszych skrzyneczek. No i kolejną skrzyneczką jest Dragon King, czyli skrzynka z emeczką jako pierwszą, grubą emeczką jak grałem, to jest moja pierwsza emeczka, jaką grałem właśnie. I mamy Dragon Kinga, 33 zł, więc naprawdę w porządku. Coś czuję, że ten materiał będzie dość długi, ale myślę, że przyjemny do oglądania, żebyście zaczęli, ponieważ teraz otwieramy AWP Asimov za chyba 85 zł, z tego co dobrze widziałem, no i oby siadła, no i niestety nam nie siada. Do tych droższych mamy pecha, to jest prawda, mamy pecha do tych droższych, w tych tańszych wychodzimy na duże plusy, ale w tych droższych no wychodzimy na minus niestety. No i teraz oby uspik Kill Confirm siadł. Najlepszy uspik w grze, zobaczymy, i też najdroższy swoją drogą i mamy. Tak jest. I chyba ładny stan w miarę. Well Worn 147 zł, więc nie jest najgorzej. A teraz trochę schodzimy z tonu i idziemy na AK-47 Orbit. Więc lecimy i zobaczymy, czy nam kałaszek siądzie. Ogólnie ten kałaszek jest taki dość średni, ale jeżeli ma nadać profit, to jest fajny.
No i niestety mamy Safari Mesh, więc sprzedajemy i lecimy. Zostało nam chyba jeszcze 5 skrzyneczek, więc sobie zjeżdżamy na dół, no i szukamy, czy 5 zostało? Tak jest, 5, czyli Orionik, też fajny uspik. I tam będziemy potem mieli AK-47 Redline, czyli mój akacz, którego mam też bardzo fajny. No i Orionik jest u nas, maksymalnie 69 zł w Factory New, mamy Field Tested, więc lecimy sobie i otwieramy teraz kałaszka AK-47 Redline, czyli moim zdaniem jeden z lepszych kałaszków, jaki jest w grze. Jest taki po prostu jest fajny. No ale niestety nie siada nam, więc sprzedajemy. No i lecimy do AWP Corticery. No i jeszcze będziemy mieli zaraz z Aquamarine tutaj skrzyneczkę z akaczem. No tym razem nam się tutaj nie udaje z AWP-ką, ale teraz lecimy do dość też ważnej skrzyneczki, która może nam dać fajny proficik, czyli właśnie AK-47, 50% Aquamarine. No i lecimy, oby siadła, no jakby jakieś takie siadło Factory New albo w jakimś StatTraku byłoby naprawdę fajnie. No i po raz kolejny droższa skrzynka, która niestety nam nie daje 50 na 50, znaczy nie daje nam lepszego skina po prostu. No i w tym momencie kończymy sobie emeczką, Atomic Alloy, zadyszkę. No i nie wiem, szczerze powiedziawszy nie wiem, czy jesteśmy na plusie, ponieważ te droższe skrzyneczki nam naprawdę zabrały, ale zawsze możemy to podkręcić jeszcze sobie na upgraderze, to sprzedajemy, więc wchodzimy sobie tutaj, wydaliśmy prawie 1000 zł. Mamy 752, stówkę na minus. No niestety stówkę jesteśmy na minus, ale miejmy nadzieję, że weźmiemy sobie tutaj na upgraderek i sobie po prostu zrobimy to wszystko razy dwa i będzie fajnie. Dobra, ile mogę wziąć? Kurde, dwóch skinków mi brakuje, więc tu już możemy zrobić sobie coś takiego. No i zróbmy sobie lewa Crazy Mode, oby siadło, proszę. AWP, Hyper Bestia, Factory New StatTrak. Będzie nasza, będzie nasza. No i nie siadło, kurde. Ajajaj, no troszeczkę się zawiodłem. Więc jeszcze raz Crazy Mode, lewa strona. No jeżeli nie siądzie, no to już będzie troszeczkę lipka. Ale siadło, ale siadło, więc fajnie. No i teraz zróbmy sobie na 850, żebyśmy byli na zero z tego odcineczka i myślę, że będzie naprawdę spoczko. Dobra, poszukajmy sobie 805. Dobra, zrobimy sobie takie Specialist Gloves, fade'y. Zobaczymy, dajmy teraz na prawą stronę bez moda, prawa strona i proszę. No i niestety nie siadło, upgrader ostatnio nam nie daje niestety. Ale mam nadzieję, że mógł wam się spodobać ten odcineczek, ponieważ przetestowaliśmy bardzo dużo skrzynek, wszystkie 50 na 50, więc teraz macie tutaj pokazane, które skrzyneczki możecie po prostu otwierać, które są warte uwagi. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemanko.